W sercu Puszczy Białowieskiej, gdzie pradawne dęby sięgają nieba, a mgła poranna otula świat tajemniczą zasłoną, mieszka człowiek, którego życie jest nierozerwalnie związane z tym miejscem. Pan Witold, emerytowany strażnik leśny, mimo upływu lat, nadal przemierza leśne ścieżki swoim wysłużonym jeepem, jakby był częścią tego pierwotnego ekosystemu. Jego twarz, poorana zmarszczkami jak kora wiekowego dębu, kryje w sobie mądrość pokoleń strażników, którzy przed nim strzegli tej ziemi. Mimo że oficjalnie przeszedł na emeryturę, nie potrafi pozostać bezczynnym. Każdego ranka jeszcze przed świtem wyrusza na swój codzienny patrol, nie dla pensji czy obowiązku, ale z potrzeby serca. Las przemawia do tych, którzy potrafią słuchać, mawiał zawsze młodszym strażnikom Kacprowi i Tomaszowi, którzy patrzyli na niego z mieszaniną podziwu i niedowierzania. Dla nich był żywą legendą, człowiekiem, który znał każde drzewo po imieniu i potrafił czytać z tropów zwierząt jak z otwartej księgi. Tego lata jednak coś się zmieniło. Upał, nietypowy nawet jak na lipcowe dni, zawisł nad puszczą ciężkim całunem. Zwierzęta zachowywały się osobliwie, a w powietrzu wyczuwało się napięcie, jakby natura przygotowywała się na coś niezwykłego. Pewnego szczególnie parnego poranka, gdy słońce dopiero wspinało się nad horyzont, pan Witold zauważył grupę jeleni zbliżających się do jego leśniczówki. Ich zachowanie było nietypowe. Zwykle płochliwe zwierzęta podeszły blisko, jakby chciały przekazać jakąś wiadomość. Tomasz, młody strażnik, który akurat przywiózł raporty, również zwrócił uwagę na to niezwykłe zjawisko. Panie Witold, czy kiedykolwiek widział pan coś podobnego? Zapytał zaniepokojony Tomasz, obserwując, jak jelenie stoją nieruchomo, wpatrując się w ich kierunku. Stary strażnik powoli wyjął z kieszeni swój zniszczony notes i starannie zapisał godzinę i datę tego wydarzenia. W puszczy nic nie dzieje się bez przyczyny, chłopcze, odpowiedział po długiej chwili. Jego głos był spokojny, ale w oczach czaił się cień niepokoju. Każde niezwykłe zachowanie zwierząt jest jak list, który natura do nas wysyła. Trzeba tylko nauczyć się go czytać. Tego samego dnia pan Witold postanowił sprawdzić stan rannego żubra, którego obecność zarejestrowały fotopułapki kilka dni wcześniej. Jadąc przez las, zauważył coś, co sprawiło, że jego serce zabiło mocniej.
Na wilgotnej ziemi odciśnięte były ślady, duże, głębokie i zdecydowanie kocie, ale nie należały do żadnego ze znanych mu mieszkańców puszczy. Zatrzymał jeepa i klęknął przy tropach, dotykając delikatnie wilgotnej ziemi. Ślady były świeże, jakby zwierzę przeszło tędy zaledwie kilka godzin wcześniej. W powietrzu unosił się dziwny zapach, którego nie potrafił zidentyfikować. Był to aromat przypominający stare drewno i dzikie kwiaty, ale było w tysiąc nim coś jeszcze, coś pradawnego. Pan Witold wyjął aparat fotograficzny i zrobił kilka zdjęć śladów, choć czuł, że żadne zdjęcie nie odda w pełni tego, co właśnie odkrył. Zapisał również dokładne współrzędne miejsca w swoim notatniku, choć przeczucie mówiło mu, że gdy tu wróci, ślady mogą już nie istnieć. Gdy dotarł do polany, gdzie ostatnio widziano rannego żubra, znalazł go odpoczywającego w cieniu starych dębów. Zwierzę wydawało się spokojniejsze, niż można by się spodziewać po rannym osobniku, a jego wzrok był dziwnie skupiony na czymś w oddali, czego pan Witold nie mógł dostrzec. Jeśli ta historia cię zainteresowała, nie zapomnij subskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Kontynuujemy. Następnego dnia po odkryciu tajemniczych śladów młody strażnik Kacper dokonał kolejnego intrygującego znaleziska. Podczas rutynowego patrolu w najstarszej części puszczy jego uwagę przykuł błysk spod warstwy mchu i liści. Ostrożnie odgarnął wilgotną ściółkę i znalazł starożytny amulet częściowo pokryty patyną czasu. Na jego powierzchni widniał symbol, który sprawił, że dreszcz przebiegł mu po plecach. Majestatyczny lew z koroną słoneczną nad głową, wykonany w stylu dawnej słowiańskiej sztuki. Kacper natychmiast pojechał do leśniczówki pana Witolda. Stary strażnik puszczy przyjrzał się amuletowi z uwagą. Jego pomarszczone dłonie delikatnie badały każdy szczegół pradawnego artefaktu. To nie przypadek, powiedział cicho, bardziej do siebie niż do Kacpra. Najpierw ślady, teraz to... W tym samym czasie w innej części puszczy Tomasz doświadczał czegoś, co początkowo uznał za zwykłe zmęczenie. Od kilku nocy nawiedzały go niezwykłe sny. W każdym z nich znajdował się w sercu puszczy, otoczony przez nieruchome zwierzęta, które obserwowały go z niepokojącą intensywnością. Jednak najbardziej intrygująca była majestatyczna postać Złotego Lwa, który pojawiał się zawsze na końcu snu, szepcząc jego imię w języku, którego nie rozumiał.
Do Puszczy Białowieskiej przybyła również młoda badaczka z Warszawy, Zofia Nowak. Wyposażona w najnowocześniejszy sprzęt do monitorowania zachowań zwierząt, zamierzała przeprowadzić serię badań nad nietypowymi wzorcami migracyjnymi obserwowanymi w ostatnich tygodniach. Jej naukowe podejście szybko zostało wystawione na próbę, gdy jej precyzyjnie skalibrowane urządzenia zaczęły zachowywać się w niewytłumaczalny sposób. To niemożliwe, mruczała pod nosem, sprawdzając po raz kolejny wyniki pomiarów. Sprzęt był sprawny jeszcze wczoraj. Jej frustrację pogłębiło odkrycie, że na nagraniach dźwiękowych, poza zwyczajowymi odgłosami lasu, pojawiał się regularnie powtarzający się szept „Czuwaj”. Pan Witold obserwował te wydarzenia z rosnącym niepokojem. Siedząc wieczorem w swojej leśniczówce, przeglądał stare mapy puszczy i dokumenty, szukając jakichkolwiek wzmianek o podobnych zjawiskach w przeszłości. Jego uwagę przykuł szczególnie jeden dokument. Pożółkła stronica, wyrwana ze starego dziennika, który znalazł przypadkiem w archiwum leśnictwa. Zapiski pochodziły z tysiąc dziewięćset trzynastego roku i należały do innego strażnika, również noszącego nazwisko Witold. To, co przeczytał, sprawiło, że jego dłonie lekko zadrżały. Opis wielkich kocich śladów, niezwykłego zachowania zwierząt i tajemniczej obecności Złotego Lwa był niemal identyczny z tym, czego doświadczali obecnie. Tej nocy, gdy księżyc wznosił się nad puszczą, natura zdawała się szeptać swoje sekrety. Drzewa kwitły, mimo nieodpowiedniej pory roku, a gęsta mgła, która spowiła las, nie ustępowała przez wiele godzin. Nad ulubioną ścieżką pana Witolda przeleciało stado ptaków, zmieniając swoją zwyczajową trasę migracji, jakby chciały mu coś przekazać. W swoim małym domku na skraju puszczy pan Witold siedział przy oknie, wsłuchując się w nocne odgłosy lasu. Czuł, że stoi na progu czegoś większego, czegoś, co wykracza poza jego wieloletnie doświadczenie strażnika. W powietrzu wisiało przeczucie zmiany, jakby sama puszcza przygotowywała się do ujawnienia swoich najgłębszych tajemnic. Zofia Nowak siedziała w swoim prowizorycznym laboratorium, analizując kolejne nagrania dźwiękowe z puszczy. Jej naukowy sceptycyzm powoli ustępował miejsca zdumieniu. Na każdym nagraniu, niezależnie od pory dnia czy lokalizacji, pojawiał się ten sam szept „Czuwaj”. Dźwięk nie przypominał żadnego znanego jej odgłosu zwierzęcia czy ptaka. To musi mieć jakieś logiczne wytłumaczenie, powtarzała sobie, uruchamiając kolejny program do analizy dźwięku.
Jednak tym razem, oprócz tajemniczego szeptu, w tle nagrania pojawiło się coś jeszcze. Głębokie, wibrujące mruczenie, które według wskaźników pochodziło od stworzenia znacznie większego niż jakikolwiek znany mieszkaniec puszczy. W tym samym czasie pan Witold, siedząc w swojej leśniczówce, zagłębiał się w treść starego dziennika. Zapiski jego imiennika z tysiąc dziewięćset trzydziestego roku stawały się coraz bardziej intrygujące. piętnastego lipca tysiąc dziewięćset trzynastego. Dziś znów widziałem ślady wielkiego kota. Prowadzą do starego kręgu kamiennego, o którym starsi mieszkańcy mówią, że był miejscem spotkań dawnych strażników puszczy. Rośliny wokół kręgu rosną bujniej mimo suszy. Czuję, że puszcza próbuje mi coś przekazać. Kacper i Tomasz, zainspirowani znaleziskiem amuletu, rozpoczęli własne poszukiwania. Przemierzając najmniej uczęszczane ścieżki puszczy, natknęli się na coś, co sprawiło, że stanęli jak wryci. W niewielkiej polanie, częściowo ukryty przez wysokie paprocie, znajdował się krąg ułożony z kamieni. Wyglądał dokładnie tak, jak opisywał go dziennik sprzed ponad wieku. To niemożliwe, wyszeptał Kacper, podchodząc bliżej. Wokół kręgu, mimo panującej w okolicy suszy, ziemia była wilgotna, a zioła lecznicze rosły w nienaturalnym skupieniu. Tomasz poczuł dziwne mrowienie na karku. Te same zioła widział w swoich snach, gdy złoty lew przechadzał się między nimi. Pan Witold, gdy dowiedział się o odkryciu młodych strażników, natychmiast udał się na miejsce. Jego doświadczone oczy dostrzegły coś, czego młodsi koledzy nie zauważyli. Kamienie w kręgu były ułożone w sposób tworzący subtelny wzór, przypominający symbol z amuletu znalezionego przez Kacpra. To nie jest zwykłe miejsce, powiedział cicho, dotykając jednego z kamieni. Nasi przodkowie wybierali takie miejsca nieprzypadkowo. Zawsze tam, gdzie energia puszczy była najsilniejsza. Zofia, początkowo sceptyczna wobec tych odkryć, została zmuszona do zrewidowania swojego stanowiska, gdy jej drony, wysłane nad obszar kręgu kamiennego, zaczęły rejestrować niewytłumaczalne anomalie. Na zdjęciach i nagraniach pojawiały się dziwne cienie i kształty, a w niektórych ujęciach gałęzie drzew zdawały się układać w twarz patrzącą prosto w obiektyw. Wieczorem, gdy wszyscy zebrali się w leśniczówce pana Witolda, by omówić te niezwykłe wydarzenia, natura sama postanowiła dołączyć do rozmowy. Niebo nad puszczą rozbłysło niezwykłym światłem zorzy polarnej, zjawiskiem niespotykanym o tej porze roku w tej szerokości geograficznej.
W powietrzu unosił się intensywny zapach ziół i wilgotnej ziemi, a z oddali dobiegało głębokie, wibrujące mruczenie. Coś się zbliża, powiedział pan Witold, patrząc przez okno na rozświetlone niebo. Puszcza próbuje nam coś przekazać i myślę, że niedługo dowiemy się co. Jego słowa zawisły w powietrzu jak mgła nad poranną polaną, a wszyscy obecni poczuli, że stoją na progu czegoś wielkiego, czegoś, co na zawsze zmieni ich rozumienie tej pradawnej puszczy. Następnego dnia, wczesnym rankiem, grupa mieszkańców okolicznych wiosek zaczęła przybywać do Puszczy Białowieskiej. Starsi ludzie, niosący w rękach stare księgi i rodzinne pamiątki, kierowali się w stronę leśniczówki pana Witolda. Jakby prowadzeni jakimś wewnętrznym głosem, wiedzieli dokładnie, gdzie się udać. Czekaliśmy na te znaki, powiedziała starsza kobieta przedstawiająca się jako Helena Kowalska. W jej pomarszczonych dłoniach spoczywała stara, oprawiona w skórę księga. Ta księga należała do mojej prababki, opisuje pradawnych strażników puszczy, nie tylko ludzi, ale i duchy opiekuńcze, które chroniły tę ziemię. Pan Witold, Zofia, Kacper i Tomasz zgromadzili się wokół stołu, na którym Helena rozłożyła swoje rodzinne zapiski. Żółte stronice pokryte były odręcznymi notatkami i rysunkami, wśród których dominował jeden motyw – majestatyczny lew z koroną słoneczną, identyczny jak ten na znalezionym amulecie. Według naszych przekazów, kontynuowała Helena, w czasach, gdy puszcza była zagrożona, pojawiał się złoty lew, strażnik równowagi między światem ludzi a naturą. Nie był zwykłym zwierzęciem, lecz duchem, manifestacją samej puszczy. Zofia, mimo swojego naukowego sceptycyzmu, nie mogła zignorować zbieżności między starymi legendami a współczesnymi wydarzeniami. Jej sprzęt badawczy wciąż rejestrował niewytłumaczalne anomalie, a najnowsze nagrania dźwiękowe zawierały coś, co przypominało odległe ryki lwa, choć żaden przedstawiciel tej rodziny kotów nie występował w puszczy od tysięcy lat. Tomasz podzielił się swoimi powtarzającymi się snami, które teraz nabierały nowego znaczenia. I w moich snach, powiedział, złoty lew zawsze prowadzi mnie do kręgu kamiennego. Może to miejsce ma większe znaczenie niż początkowo sądziliśmy?
Pan Witold skinął głową i wyjął z szuflady stary dziennik swojego imiennika. Posłuchajcie tego, powiedział, otwierając zapiski na konkretnej stronie. dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset trzynastego. Dziś o świcie byłem świadkiem niezwykłego zjawiska. Przy kręgu kamiennym zobaczyłem zgromadzenie zwierząt. Wilki, żubry, jelenie. Wszystkie stały w idealnym spokoju, jakby czekając, a pośród nich przechadzał się złoty lew, emanujący światłem, które nie pochodziło ze słońca. Gdy pan Witold czytał te słowa, przez okna leśniczówki wpadło dziwne, złociste światło, mimo że niebo było zachmurzone. W oddali rozległo się głębokie, wibrujące mruczenie, które zdawało się pochodzić z samej ziemi. Wszyscy obecni poczuli, jak powietrze nabiera gęstości, wypełniając się energią pradawnej puszczy. To się dzieje znowu, wyszeptała Helena, a jej oczy wypełniły się łzami wzruszenia. Puszcza wybiera swoich nowych strażników. Kacper podszedł do okna i zamarł w bezruchu. Na skraju lasu, częściowo ukryte w cieniu drzew, stało stado jeleni. Ich zachowanie było nienaturalnie spokojne, a oczy zdawały się patrzeć prosto w stronę leśniczówki. Za nimi, w głębi puszczy, coś poruszało się między drzewami, coś dużego i majestatycznego. Pan Witold wstał powoli z krzesła. Nadszedł czas, powiedział cicho, ale jego głos był pewny i silny. Puszcza wzywa nas do kręgu kamiennego. Tam poznamy prawdę o naszym dziedzictwie i naszej roli jako strażników tego świętego miejsca. Droga do kamiennego kręgu wydawała się inna niż zwykle. Drzewa pochylały się nad ścieżką, tworząc naturalny korytarz, a powietrze wypełniała gęsta, złocista mgła. Pan Witold prowadził grupę. Za nim szli Zofia, Kacper, Tomasz i Helena, a także kilkoro mieszkańców pobliskich wiosek, którzy dołączyli do nich w drodze. Z każdym krokiem las stawał się coraz bardziej niezwykły. Kwiaty kwitły mimo późnej pory roku, świetliki unosiły się w powietrzu jak małe gwiazdy, a z oddali dobiegał dźwięk przypominający delikatną, pradawną melodię graną na niewidzialnych instrumentach. Spójrzcie! Zawołała nagle Zofia, wskazując na ziemię. Wzdłuż ścieżki pojawiały się świeże ślady. Te same tajemnicze kocie tropy, które pan Witold widział wcześniej. Tym razem jednak było ich więcej i wszystkie prowadziły w kierunku kamiennego kręgu.
Gdy dotarli na miejsce, zatrzymali się w zdumieniu. Polana wyglądała jak żywy obraz z pradawnej legendy. Wokół kamiennego kręgu zgromadziły się zwierzęta puszczy, dostojne żubry, majestatyczne jelenie, wilki o mądrych spojrzeniach. Wszystkie trwały w nienaturalnym bezruchu, jakby czekały na coś ważnego. Helena otworzyła swoją starą księgę i zaczęła cicho recytować słowa w starym, słowiańskim dialekcie. Jej głos, mimo że ledwie słyszalny, zdawał się rezonować z energią miejsca. Powietrze zadrżało, a kamienie w kręgu zaczęły emanować delikatnym, złotawym światłem. Tomasz poczuł, jak włosy jeżą mu się na karku. Scena była dokładnym odzwierciedleniem jego snów. To się dzieje? Naprawdę, wyszeptał, ściskając w dłoni amulet znaleziony przez Kacpra. Nagle wszystkie zwierzęta jednocześnie zwróciły głowy w tym samym kierunku. Z głębi puszczy dobiegło głębokie, wibrujące mruczenie, a między drzewami pojawiła się majestatyczna postać. Złoty lew, większy niż jakikolwiek znany gatunek kota, kroczył powoli w ich kierunku. Jego sierść lśniła wewnętrznym światłem, a nad głową unosiła się korona utworzona z promieni słonecznych. Pan Witold zrobił krok do przodu, czując, jak całe jego życie, wszystkie lata spędzone w puszczy prowadziły do tego momentu. Lew zatrzymał się przed nim, ich spojrzenia się spotkały. W oczach zwierzęcia odbijała się mądrość wieków i pamięć pokoleń strażników, którzy przed nimi chronili tę ziemię. Zofia, która przez cały ten czas rejestrowała wydarzenia swoim sprzętem badawczym, zauważyła, że wszystkie jej urządzenia przestały działać. Zamiast tego w powietrzu wokół nich zaczęły się pojawiać świetliste symbole, te same, które zdobiły stary amulet i księgę Heleny. To nie jest zwykłe spotkanie, powiedziała Helena. Jej głos drżał z emocji. To jest odnowienie pradawnego przymierza między ludźmi a puszczą. Lew nie jest tu przypadkiem, jest strażnikiem równowagi, duchem, który pojawia się tylko wtedy, gdy puszcza potrzebuje nowych obrońców. W tym momencie Złoty Lew podszedł do środka kamiennego kręgu. Z jego pyska zwisały gałązki pokryte mchem, te same, które pan Witold opisywał w starym dzienniku. Zwierzę delikatnie położyło je w centrum kręgu, a następnie spojrzało kolejno na każdego z obecnych, jakby dokonując wyboru.
Złoty lew stanął w centrum kamiennego kręgu. Jego obecność wypełniała polanę świetlistą energią. Zwierzęta puszczy utworzyły wokół nich doskonały krąg, jakby były świadkami pradawnego rytuału. Pan Witold poczuł, jak cała jego wiedza i doświadczenie nabierają nowego znaczenia. Nagle lew przemówił, nie słowami, ale obrazami i uczuciami, które pojawiały się w umysłach wszystkich obecnych. Pokazał im wizję przeszłości, pierwszych strażników puszczy, mistycznego przymierza między ludźmi a naturą, długiej linii opiekunów, którzy przez wieki strzegli równowagi tego świętego miejsca. To niesamowite, wyszeptała Zofia, której naukowy sceptycyzm ostatecznie ustąpił miejsca zdumieniu i zrozumieniu. Wszystkie moje badania. One tylko dotykały powierzchni tego, czym naprawdę jest puszcza. Tomasz i Kacper stali jak zaczarowani, gdy Złoty Lew podszedł do nich. W ich umysłach pojawiły się obrazy przyszłych zadań, nie jako zwykłych strażników leśnych, ale jako duchowych opiekunów puszczy, kontynuatorów pradawnej tradycji. Helena otworzyła swoją księgę na ostatniej stronie i ze zdumieniem zauważyła, że puste dotąd karty wypełniają się nowymi zapiskami, jakby sama puszcza dyktowała kolejny rozdział swojej historii. Symbole i znaki, identyczne jak te na amulecie, pojawiały się na papierze, tworząc most między przeszłością a teraźniejszością. Pan Witold zrozumiał, że jego rola się zmienia. Z ostatniego strażnika starego porządku staje się pierwszym nauczycielem nowego. Wiedział teraz, że jego wieloletnie doświadczenie i intuicyjne rozumienie puszczy nie były przypadkowe. Był częścią większego planu, przygotowaniem do tej właśnie chwili. Złoty Lew zbliżył się do każdego z obecnych, dotykając ich delikatnie nosem. Przy każdym dotknięciu w umyśle danej osoby pojawiała się jasna wizja ich przyszłej roli w ochronie puszczy. Nie chodziło już tylko o fizyczną ochronę drzew i zwierząt, była to misja zachowania równowagi między światem materialnym a duchowym. Zofia otrzymała dar rozumienia języka puszczy, nie tylko poprzez swoje naukowe instrumenty, ale poprzez bezpośrednie połączenie z energią tego miejsca. Tomasz i Kacper stali się strażnikami pradawnych szlaków i opiekunami świętych miejsc. Helena została powierniczką starych legend i nauczycielką nowych pokoleń, a pan Witold, jego rola była wyjątkowa. Stał się mostem między starym a nowym, między nauką a duchowością, między ludzkim zrozumieniem a pradawną mądrością puszczy.
W jego umyśle pojawiła się wizja przyszłości, gdzie ludzie i natura żyją w harmonii, gdzie pradawne tajemnice są chronione, ale nie ukrywane. Gdy ceremonia dobiegła końca, Złoty Lew skłonił majestatycznie głowę i powoli zaczął się wycofywać w głąb puszczy. Jego sylwetka rozpłynęła się wśród drzew, ale wszyscy wiedzieli, że nie zniknął na zawsze. Pozostanie strażnikiem równowagi, pojawiającym się zawsze wtedy, gdy puszcza będzie tego potrzebować. Od tego dnia Puszcza Białowieska nie była już taka sama. Nie dlatego, że się zmieniła, ale dlatego, że zmienił się sposób, w jaki była postrzegana i chroniona. Nowi strażnicy, wyposażeni w pradawną wiedzę i nowoczesne zrozumienie, rozpoczęli swoją misję ochrony tego świętego miejsca. Koniec historii. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia strażników Puszczy Białowieskiej poruszyła wasze serca. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z równie fascynującymi opowieściami. Znajdziecie ją klikając w link po lewej stronie. Jeśli podobała wam się ta historia, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Codziennie przynosimy wam wyjątkowe historie, które badają złożoność życia i natury. Nie przegapcie naszych kolejnych materiałów. Czekamy na wasze komentarze.